Witam serdecznie, witam w kolejnym programie. Dzisiaj bardzo ważny temat, bo oczywiście wszyscy żyją wizytą pana prezydenta w Waszyngtonie, ale w międzyczasie odgrywają się ważniejsze moim zdaniem sprawy, bo to, co będziemy jeść, za ile, jak, a przede wszystkim to, że nie będzie polskiego rolnictwa, to chyba jest bardzo ważna sprawa, nawet ważniejsza niż to, czy pan prezydent był i się ściskał z panem Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym, czy nie. Tak mi się wydaje, chociaż może ja przesadzam. No bo Mercosur, umowa z państwami Ameryki Południowej jest podpisana, a Donald Tusk mówi, nic nie jesteśmy w stanie zrobić, no chcielibyśmy, ale nie możemy. Więc tak to wygląda. Rafał Mekler jest moim gościem w połączeniu internetowym Ruch Narodowy, Konfederacja. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Zanim przejdziemy do konkretów, tylko chciałem poprosić o subskrypcję, o lajkowanie, udostępnienie, komentowanie tego materiału. Zapraszam również do wsparcia, można postawić tam kawę. Kochani, można wesprzeć zrzutkę na relacje z bardzo ważnej imprezy EXPO Network Polska. To jedna z najważniejszych imprez niezależnych mediów. 13-14 września, już niedługo. To będzie w Ożarowie Mazowieckim. Jeśli chcielibyście wesprzeć relację, zawodową relację z tego wydarzenia, to zachęcam do tego, byście byli z nami i pomogli nam. W opisie tego materiału jest, jak można tę zrzutkę wesprzeć. Panie Rafale, dobra, czy to koniec polskiego rolnictwa? Mówię tu w związku oczywiście o tym, o czym mamy rozmawiać, no bo ja nie lubię farbować rzeczywistości. Na to wygląda.
No, panie redaktorze, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ktoś prowadzi jakąkolwiek działalność. Czy to będzie działalność zwykła, taka biznesowa, tak? Czy to będzie działalność taka o charakterze, która ma wymiar społeczny, tak, a taką jest właśnie działalność rolnicza. Czy ktoś będzie jakąkolwiek działalność chciał prowadzić, jeżeli nie będzie miał z tej działalności żadnych korzyści albo nawet nie będzie mógł utrzymać rodziny. No, oczywista odpowiedź jest, że nikt takiej działalności prowadzić nie będzie i to się będzie tak samo odnosić do rolnictwa. Tyle tylko, że o ile jeżeli powiedzmy padnie jakaś firma, załóżmy w przemyśle czy gdzieś, no to teoretycznie, czy w innej dziale gospodarki, to teoretycznie w to miejsce wejdzie jakaś inna firma, no bo przyroda nie lubi próżni. Tylko, drodzy Państwo, niestety są takie działy gospodarki, jak chociażby powiedzmy wojsko, jak chociażby właśnie rolnictwo, gdzie wojsko odpowiada za zapewnienie nam bezpieczeństwa. I gdyby ktoś dziś powiedział, że wojsko ma przynosić jakieś zyski dla państwa i tak dalej, no to każdy wie, że wojsko jest kosztem przede wszystkim, ale to jest koszt, który ponosimy z racji tego, że no chcemy być bezpieczni, tak? Chcemy mieć tą polisę ubezpieczeniową w postaci naszych własnych wojsk, naszych rodaków, którzy będą walczyć za nas. I analogicznie jest z rolnikami, bowiem cofnijmy się chociażby do czasów II wojny światowej. Znamy te chociażby z kinematografii, tak, czy z książek, czy ze wspomnień różnych żołnierzy, powiedzmy AK czy NSZ-u, którzy wprost piszą u siebie w książkach, starsi ludzie wspominają o tym, że <clears throat> żywność była tylko na wsi. Więc sytuacja kryzysowa, czyli wojna w mieście, skutkuje tym, że jest mało żywności, bo okupant najpierw chce się sam wyżywić, a dopiero potem resztki powiedzmy to, co zostaje, jest rozdysponowane na autochtonów, a no, obchodzi się z autochtonami z reguły okupant po macoszemu. I w czasie II wojny światowej to właśnie wieś uratowała miasto przed głodem. A teraz ja absolutnie nie pojmuję tej sytuacji, tego, jak się rządzący obchodzą z rolnictwem, bo z jednej strony słyszymy, że Rosja nas napadnie, że będzie wojna i tak dalej, i tak dalej, żyjemy w tej takiej atmosferze ciągłego napięcia, a z drugiej strony nikt nie dba o to, żeby to bezpieczeństwo żywnościowe właśnie zostało nam zapewnione, bo przypomnę znowu, tutaj historia jest bardzo, bardzo dobrym tworzywem do wykazywania takich pewnych zależności i tak samo tutaj w przypadku tego bezpieczeństwa żywnościowego historia także jest bardzo dobrym przykładem, bo cofnijmy się chociażby do czasów koronawirusa, kiedy większość, powiedzmy, przemysł, gospodarek europejskich była oparta na łańcuchach dostaw, tak? Pamiętamy te mityczne łańcuchy dostaw, te produkcje, które opierały się, zresztą nadal się opierają na mechanizmach, gdzie nie przechowuje się niczego w magazynie, gdzie wszystko przyjeżdża, z automatu trafia na taśmę, dalej przebiega produkcja, wyjeżdża towar i tak dalej, i tak dalej. Co się wydarzyło w czasie koronawirusa? Okazało się, że w bardzo wielu dziedzinach my nie mamy lokalnej produkcji, czy to były leki, czy to były jakieś inne przedmioty gospodarstwa domowego, różne rzeczy, bo tam wyszło bardzo wiele, bardzo wiele gałęzi, w których okazało się, że niestety nie mamy rodzimej produkcji. Z tego co pamiętam, nawet drożdże były problemem, bo się okazało, że też trzeba je przywozić. I wtedy właśnie już zauważyliśmy, że ta polityka, w której stawiamy na te łańcuchy dostaw, czyli na zewnętrznych dostawców, że ona w sytuacji kryzysowej zawodzi. I teraz co my chcemy zrobić Mercosurem z żywnością? Po pierwsze, zlikwidujemy naszych lokalnych producentów, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no nie będzie ekonomicznie racjonalne wytwarzanie żywności tutaj na miejscu, bo po prostu będziemy zalani dostawami żywności tańszej z Ameryki Południowej, więc rodzimi rolnicy prawdopodobnie będą szukać jakichś nisz, będą być może uciekać do innych sektorów.
Fakt jest faktem, że ci ludzie po prostu odejdą od produkcji żywnościowej. I jest to poważne zagrożenie, tak jak mówiłem wcześniej, bowiem może się okazać, że my jako Polska nie będziemy mieć tego zaplecza no własnej produkcji. Nie? No, najzwyczajniej w świecie Polska nie będzie w stanie się sama wyżywić. A tak jak mówię, w razie kryzysu wszystkie te łańcuchy będą pozrywane, no bo ja sobie nie wyobrażam, że powiedzmy hipotetycznie i nie daj Boże, trwa w Europie wojna i z Ameryki Południowej ktoś wysyła statek do nas, żeby statek po drodze został zaatakowany przez wojska, przez jakiś, nie wiem, samolot, łódź podwodną, cokolwiek, czy powiedzmy dostarcza żywność nam tutaj do Polski bez obaw. No, drodzy Państwo, prawda jest taka, że nikt z niczego do nas nie przyśle, po prostu będzie się bał, że najzwyczajniej w świecie straci ten towar, mało tego, nawet nie będzie prawdopodobnie jak zapłacić za tą żywność, bo wszystkie te powiedzmy przelewy i tak dalej będą wysoce skomplikowane, prawdopodobnie wszystkie systemy bankowe będą zawieszone. No to tutaj też jest, to też jest ważne na przykład w kontekście zachowania gotówki, tak? No ale to już abstrahując od tego. Także tutaj z mojej perspektywy jest to bardzo, bardzo poważne zagrożenie. A też zagrożenie jest wielopoziomowe, drodzy Państwo, bo warto zauważyć także kwestię chociażby zdrowia, bo o ile w Europie mamy cały szereg norm, standardów, to w Ameryce Południowej tych standardów nie ma. Tutaj też ja czytałem wczoraj, pani von der Leyen napisała u siebie, że Europejczycy będą mogli cieszyć się tańszymi towarami. Więc teraz warto sobie zadać, drodzy Państwo, nie pytanie, dlaczego się będą cieszyć i w ogóle jak to jest świetnie, świetnie, świetnie rozporządzone, jak bardzo dobrze Ursula von der Leyen to zrobiła, tylko powinniśmy sobie zadać, drodzy Państwo, pytanie, dlaczego w Europie jest drożej niż w Ameryce Południowej. I tutaj, gdy zagłębimy się w ten temat, okazuje się, że to niestety Europa spowodowała to, że jest drożej, bo po pierwsze kwestia samych urządzeń rolniczych, maszyn rolniczych, ona są różnice na poziomie 30% pomiędzy nami a państwami pozaunijnymi, a wynika to, drodzy Państwo, chociażby z norm ekologicznych Euro 6, które muszą spełniać maszyny, które są produkowane na rynek europejski, czyli taki traktor, czy jakiś kombajn i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te maszyny, one muszą spełniać określone kryteria, co oczywiście w procesie produkcji skutkuje tym, że wyprodukowanie <clears throat> tego pojazdu jest droższe, podczas gdy, to też jest w ogóle ciekawostka i ukazuje hipokryzję Unii Europejskiej, bo okazuje się, że nawet państwa Unii Europejskiej są w stanie produkować pojazdy czy maszyny, których w Europie dystrybuować nie można, bo po prostu są pojazdami o dużo niższych normach ekologicznych. Ja widziałem takie pojazdy o niższych normach ekologicznych, które jako nowe były produkowane na rynek ukraiński, jako nowe były produkowane na rynek afrykański i były to pojazdy powiedzmy z normą Euro 3, Euro 2, gdzie tej normy w zasadzie dzisiaj się już w Polsce prawie nie spotyka, nawet powiedzmy na rynku moim, z mojej branży, powiedzmy w transporcie już jest bardzo mało tych pojazdów, bo zostały wyeliminowane wysokimi opłatami drogowymi, tak? Także tutaj z wielu stron jesteśmy atakowani, jest ta presja tworzona na wyeliminowanie takich pojazdów, a z drugiej strony Unia Europejska nie ma absolutnie żadnego problemu, żeby takie same pojazdy produkować na inne rynki, no, eksportować tak naprawdę te emisje, bo ja naprawdę nie rozumiem ani logiki takiego postępowania, bo skoro tutaj ten pojazd generuje CO2, tak, ślad węglowy, no to przecież wysyłając go na przykład na Ukrainę, no to nie zatrzymujemy na granicy emisji, tylko te emisje sobie hulają po całym świecie, tak? Więc to jest absolutnie, absolutnie hipokryzja i takie traktowanie nas jednak no, trochę jak idiotów w Europie, no ale zgodziliśmy się na to, tak mamy, tak? Chcącemu nie dzieje się krzywda. Więc wracając jeszcze do Ameryki, także tutaj po pierwsze tańsze maszyny. Druga rzecz, drodzy Państwo, to jest kwestia chociażby nawozów. W Polsce nawozy, koszt tony nawozu to jest około 2000 zł, przy czym lwia część kosztów wyprodukowania nawozu to jest podatek ETS. Już nie mówię o drogim gazie, droższym powiedzmy niż ten, który był wcześniej, tak? Powiedzmy jak był rosyjski. I to też ma wpływ na produkcję. Rzecz kolejna, drodzy Państwo, no oczywiście te nawozy w Ameryce Południowej są tańsze, no bo znowu koszt produkcji tego nawozu nie ujmuje tych wszystkich szaleństw klimatycznych, które mamy u nas. Idąc dalej, kwestia chociażby związana ze środkami ochrony roślin, gdzie bardzo wiele środków ochrony roślin w samej Unii Europejskiej jest wykluczonych z racji różnych restrykcji. O tyle w Ameryce Południowej te restrykcje nie mają żadnego zastosowania. Stosuje się tam środki ochrony roślin, które dawno zostały już w Europie zabronione z racji swojej szkodliwości i tutaj przede wszystkim, a może nie przede wszystkim, no ale też jest ten sławny glifosat. Ja widziałem takie nagrania, gdzie polscy rolnicy pojechali do Ameryki Południowej i robili zdjęcia, no pokazywali po prostu jak wygląda produkcja żywności w Ameryce Południowej i tam no, chemii nikt nie żałuje, co oczywiście też, żebyśmy mieli tego świadomość, skutkuje jednak wyższymi plonami, bo o ile u nas możemy się powiedzmy w pewnej mierze obrażać na Unię Europejską, o tyle No tutaj te ograniczenia w stosowaniu różnych środków ochrony roślin, chemii najzwyczajniej w świecie, skutkują no z jednej strony tym, że mamy jednak zdrowszą żywność niż z Ameryki Południowej, no ale z drugiej strony mamy znowu niższe plony, tak? Bo bardzo wielu czynników jednak nie możemy uniknąć, które wpływają na to, że powiedzmy z hektara mamy określoną liczbę ton czy zboża, czy jakiegokolwiek innego produktu. Więc tutaj my nie jesteśmy absolutnie jako Europa w żadnej mierze konkurencyjni w stosunku do tych towarów, no co będzie skutkowało tym, że zostaniemy wyeliminowani. W ogóle szacuje się, że około 10% więcej, 10 razy więcej środków ochrony roślin stosuje się w Ameryce Południowej niż u nas, więc to mówi nam coś. Moje obawy też są takie, że niestety okaże się, że będziemy spożywać żywność właśnie z tymi wszystkimi środkami, pestycydami. Uważam, że będziemy spożywać mięso, które będzie miało hormon wzrostu, które będzie miało różne antybiotyki. Mam też poważne obawy co do tego, czy nie będziemy spożywać żywności transgenicznej, czyli GMO, bo przecież to też tam nie jest zakazane w Ameryce Południowej. Więc ujmując już to wszystko tak szerzej, będzie to poważny cios dla polskiego rolnictwa, bo to, że powiedzmy niemieckie rolnictwo sobie poradzi, bo nie wiem, czy Państwo zauważyliście, wczoraj był jeszcze komunikat, że Unia Europejska będzie rekompensować straty rolnikom, którzy no, będą poszkodowani w wyniku tego importu z krajów Mercosur. No, drodzy Państwo, dla mnie nie ma większego absurdu niż dopłacanie do tego, żeby ktoś zamknął swoją działalność, bo chcemy sprowadzić coś z drugiego państwa, gdzie to jest totalna hipokryzja. Coś sprowadzić z drugiego państwa, gdzie proszę zwrócić uwagę, że w Europie mamy określone normy, określone standardy i teraz co robi Unia Europejska? Oczywiście produkcja żywnościowa w Europie jest objęta tymi standardami, tutaj są kary, jest cały system obostrzeń i tak dalej, gdzie w Polsce przecież nawet teraz rolnicy, może Państwo tego nie wiedzą, w Polsce rolnicy muszą nawet prowadzić specjalny rejestr, w którym będą odnotowywać gdzie, które, jakie pole i czym opryskiwali, więc to do tego stopnia mamy tutaj zaostrzone te rygory, a z drugiej strony Unia Europejska pozwala ściągać towar z państw, które nie mają żadnych rygorów i Unia Europejska nie widzi w tym żadnego problemu. Dlaczego tak się dzieje, drodzy Państwo?
Rozwiązanie jest bardzo proste. Niemcy, bo głównie Niemcy są tym państwem, które tutaj prze do tego, żeby ta umowa weszła, prze do tego, żeby ona była realizowana. Niemcy, powiedzmy, profil gospodarczy Niemiec to są dwa filary. Jeden filar to jest branża automotive, czyli samochody, pojazdy, a drugi filar to jest branża chemiczna, czyli między innymi też środki ochrony roślin, które pojadą właśnie do Ameryki Południowej. I rzecz cała polega na tym, że Niemcy mają w tym momencie poważny problem, zresztą mówiąc zupełnie szczerze, ja pracując u siebie w branży w transporcie, gdzie my obsługujemy wymianę handlową, widzimy, że ładunków jest mniej. Mało tego, ja obserwuję niemieckie statystyki, które praktycznie w regularnych interwałach niemiecki Maut, czyli firma, która zajmuje się opłatami drogowymi, ja obserwuję te ich statystyki i okazuje się, że z miesiąca na miesiąc coraz mniej ciężarówek płaci opłaty drogowe. Świadczy to o tym, że wymiana handlowa spada najzwyczajniej w świecie, no bo ciężarówka jedzie, jeżeli ma coś do przewiezienia, a ciężarówka ma coś do przewiezienia, jeżeli jedna firma sprzedała drugiej firmie. W Niemczech z miesiąca na miesiąc notuje się spadki w kilometrach, w opłaconych kilometrach po prostu. No to jest taki bardzo, bardzo dobry faktor, który można sobie przyjąć, bo no nie mamy tutaj powiedzmy zaburzonego tym jakimiś statystykami i tak dalej, no bo wiadomo, jak mówi stara ludowa mądrość, są prawdy, półprawdy, kłamstwa i statystyka, tak? Więc tak samo tutaj, no tutaj widzimy, bo to mamy takie namacalne najbardziej, więc widzimy, że Niemcy hamują. Problemem Polski jest znowu to, że Polska jako gospodarka absolutnie nie podążała w stronę dywersyfikacji. Mówiło się bardzo dużo o dywersyfikacji, jeżeli chodzi o paliwa, o gaz, o ropę i tak dalej, ale nikt nie mówił o dywersyfikacji gospodarczej, czyli sytuacji, w której jesteśmy związani z wieloma partnerami i najlepiej z partnerami z różnych obszarów gospodarczych, tak abyśmy byli odporni na wszelkie kryzysy, które mogą wystąpić. A no, obecnie mamy do czynienia właśnie z takim kryzysem, który powiedzmy nie jest nominalnie kryzysem, ale widać to bardzo, bardzo mocno w wielu branżach, tak? Pieniądza w gospodarce brak choćby.
Dobrze, panie Rafale, mam takie pytanie, czy jesteśmy w stanie to zatrzymać? Bo ewidentnie to no, zniszczy polskie rolnictwo, ale przynajmniej bardzo, bardzo osłabi. Czy jesteśmy w stanie to zatrzymać? Czy jesteśmy w stanie zatrzymać tę umowę? Bo z tego, co słyszałem, na przykład posłanka do Europarlamentu, pani Ania Bryłka z Ruchu Narodowego, z Konfederacji, mówi, że stara się jeszcze coś zrobić, ale czy to jest w ogóle możliwe?
Tak.
No, czy w ogóle jest jakakolwiek opcja? No bo wczoraj, dlatego zacząłem od tego nasze spotkanie.
Czy jest, bo Tusk wczoraj na konferencji prasowej powiedział, nie, no to już jest jak gdyby, nie ma z kim walczyć, nikt nie chce z nami usiąść. No ja nie sądzę, żeby rolnicy w innych krajach, na przykład z naszego tego bloku Europy Wschodniej, nazwijmy tutaj środkowo-wschodniej, którzy są w Unii Europejskiej, czy to Czesi, czy to Słowacy, czy to Węgrzy, czy to Rumuni, chcieliby zakopać wszystko, czy oddać swoje gospodarstwa i odpuścić całą tą sprawę.
Znaczy, panie redaktorze, proszę też pamiętać o tym, że Unia Europejska zapowiedziała poważne, tam mowa jest o 6 chyba czy 7 miliardach euro różnych rekompensat, więc ja przypomnę, że ostatnio była taka sytuacja, że dowiedzieliśmy się, że w Holandii płacą, jest 1,5 miliona euro na zlikwidowanie hodowli bydła, więc tutaj i też jest jakieś zainteresowanie wśród rolników, no bo różni są ludzie, tak? Jedni na przykład widzą pieniądze tu i teraz i może mają jakąś perspektywę. Ja uważam, że tutaj przeciwdziałanie tej sytuacji powinno odbywać się na trzech kierunkach. Pierwszy kierunek to jest ukazywanie hipokryzji przede wszystkim Unii Europejskiej, bo przecież cała ta żywność, która do nas przyjeżdża, przyjedzie, będzie musiała odbyć wiele tysięcy kilometrową podróż statkiem. No przecież ten statek generuje ślad węglowy i tak dalej, i tak dalej, tak? Kwestie zdrowia tej żywności, kwestie zapobiegania różnym chorobom. To powinna być ta linia narracyjna, którą my powinniśmy stosować. Drugi kierunek, na jakim powinniśmy się poruszać, panie redaktorze, to jest domaganie się od strony rządowej, bo ja mówiąc szczerze wątpię w to, że się uda zatrzymać tę umowę. Zaraz za chwilę powiem dlaczego. Drugi kierunek to domaganie się od strony rządowej uchwały, ustawy, jakkolwiek, czy nawet rozporządzeniem to zrobić, tego, żeby towary, które pochodzą z krajów Mercosuru, były oznaczone w sposób specjalny na opakowaniu, tak żeby konsument wyborem swoim świadomym no jednak dokonywał tej presji ekonomicznej no od dołu, tak organicznie, tak, na rządzących, żeby po prostu to się nie opłacało sprowadzać, żeby to nie schodziło, żeby nikt tego nie kupował. A trzecia linia, którą powinniśmy przyjąć, no to jest właśnie ta linia polityczna, którą w tym momencie proceduje koleżanka Ania Bryłka. I tutaj, mówiąc szczerze, wątpię w to, żeby się udało, aczkolwiek oczywiście działać trzeba, być może się uda, bo warto zwrócić uwagę, że w tym momencie to decydentami, jeżeli chodzi o kwestię tego, czy to wprowadzić już, czy nie, będą ministrowie z 27 państw unijnych. Ja jestem sceptyczny co do tego, że się to uda, mówiąc zupełnie szczerze, aczkolwiek no, kibicuję Ani, mam nadzieję, że mam nadzieję się mylić.
Bo ja pamiętam sytuację z transportem i z Ukrainą, gdzie w analogiczny sposób myśmy oddali kompetencje odnośnie transportu na kierunku ukraińskim do Unii Europejskiej. I w tym momencie, żeby cokolwiek zrobić z przewoźnikami ukraińskimi, którzy demolują nam rynek przewozowy, my musimy się zwracać do państw, do ministrów transportu, do Rady Europejskiej, do ministrów transportu wszystkich państw Unii Europejskiej i my musimy wywalczyć tam większość i ta większość musi przegłosować nasze racje. I analogicznie jest niestety w rolnictwie, bo też przypomnę, że rolnictwo nie jest kompetencją, handel międzynarodowy nie jest kompetencją państwa polskiego. Bo przypomnę, że myśmy się zrzekli tej kompetencji na rzecz Unii Europejskiej, przy czym warto zauważyć, że Unia Europejska w momencie, gdy oddawaliśmy, Unia Europejska gwarantowała, że polski rolnik będzie miał, znaczy nie tylko polski, tak, rolnik praktycznie z każdego państwa europejskiego będzie miał godne warunki, będzie mógł pracować, nie będzie w żadnej mierze poszkodowany. Stąd właśnie jest mowa o tych odszkodowaniach, tak? Bo tutaj było to przyrzeczenie, była ta transakcja wiązana. W mojej opinii Unia Europejska z tych warunków się wywiązała, więc to jest też przyczynek być może do tego, żeby jednak Unii Europejskiej kompetencje handlowe odebrać. Być może warto się nad tym zastanowić. I wracając do tego, dlaczego uważam, że będzie z tym problem. Będzie z tym problem, drodzy Państwo, ponieważ ja odnoszę wrażenie, że w Unii Europejskiej niestety interesy państw takich jak Polska, państw, no, gdzie my jesteśmy, to się w geopolityce nazywa na państwa, które są na rubieży imperium. Niestety interesy tych państw są drugorzędne, tak? Tutaj interesy centrum, a centrum to jest właśnie Niemcy i Francja, powiedzmy ewentualnie kraje Beneluxu. I tutaj centrum ma zupełnie inne interesy i centrum będzie te swoje przedsięwzięcia forsować. A tak jak mówię, Niemcy muszą znaleźć wentyl bezpieczeństwa dla swojego, wentyl, po prostu wyjście jakieś, zbyt dla swojej produkcji, do momentu, dopóki nie wróci Rosja. Wróci Rosja, oczywiście sytuacja wróci na miejsce, bowiem Niemcy znowu będą zbywać Rosji różne towary, w zamian będą dostawać za to gaz, będą się rozliczać tam, powiedzmy taka trochę wymiana barterowa, tak? I tyle. I to będzie do momentu, Mercosur będzie działał do momentu, dopóki będzie wojna na Ukrainie, dopóki będą sankcje na Rosję. W momencie, gdy skończy się wojna na Ukrainie, gdy wróci business as usual, Mercosuru nie będzie. Ale tak jak mówię, problem jest taki, że może się okazać, że polskiego rolnictwa już wówczas nie będzie. I to jest złe dla nas, bo my nie możemy być zdani na kogokolwiek z zewnątrz. My musimy być samowystarczalni w zakresie wyżywienia narodu polskiego.
100% racji. No i dobrze, pytanie takie podsumowujące. Panie Rafale, czy to nie jest tak, że to polscy rolnicy są za to odpowiedzialni? Obserwuję ten wątek od ponad 7 lat. Tak naprawdę blisko, bo wcześniej się rolnictwem nie zajmowałem. I powiem szczerze, mam takie wrażenie, protestują, a potem idą na ugodę. Na te rekompensaty, o których pan wspomniał.
Ja powiem panu, panie redaktorze, <clears throat> że no tutaj rolnicy, tak jak każda branża, niestety no, też są podzieleni, bo jest wiele organizacji, te organizacje mają powiedzmy teoretycznie zbieżne interesy, tak jak pan redaktor mówi, potem się okazuje, że któraś organizacja się wyłamała, że się dogadała. Zresztą no niestety rolnicy też są ludźmi, którzy wierzą i tutaj takim przykładem sztandarowym tego, że niestety rolnicy w dobrej wierze podchodzą do polityków, jest przykład chociażby Kołodziejczaka, tak? Człowieka, który no, miał być tym ambasadorem rolnictwa, miał rolnikom pomagać i finalnie okazało się, że no, zdjęli go z ministerstwa, chociaż to nominalnie zrezygnował sam, no ale wiemy wszyscy, że tam w tle była afera związana z dyplomami. Więc no niestety z rolnikami, zresztą ale to jest choroba każdej branży, bo czy to będą górnicy, czy to będą nawet przewoźnicy, zawsze ile głów, zresztą jest powiedzenie, tak, tam gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie, więc no niestety z nami tak jest, ale to nie oznacza wcale, że rolnictwa należy porzucać, to nie oznacza wcale, że powinniśmy tutaj już postawić kreskę na rolnikach, bo ja z rolnikami rozmawiam, ja rolników znam, ja w rolnikach widzę taki podstawowy patriotyzm, bowiem rolnik to jest taki człowiek, który zna cenę ziemi, on rozumie, czym jest ziemia, to jest człowiek, który z ziemią, z miłością do tej ziemi, z ojczyzną, z taką tradycją, to są ludzie, którzy są spojeni z tym wszystkim. To są ludzie, ja tak często taką metaforę stosuję, to są ludzie, którzy od powiedzmy pokoleń wychodzą za stodołę na to samo pole, biorą tą samą grudkę ziemi w rękę i oni mają świadomość, że ta ziemia nas żywi. Tak? Tu jest ta taka bardzo prosta zależność i ten taki organiczny związek z ziemią, z ojczyzną, z patriotyzmem. Ja bardzo tych ludzi szanuję, bowiem tak jak mówię, my powiedzmy, jak ktoś mieszka w mieście, czy gdzieś tam mieszka, pracuje w jakimś korpo, zatraca ten związek z ziemią, a rolnik ma jednak ten związek taki bardzo mocny. I tak jak mówię, rolnictwo jest nam niezbędne, niezbędne do tego, żebyśmy byli bezpieczni, jeżeli nie chcemy nie daj Boże oczywiście, do klęski okupacji czy jakiejś wojny, dorzucić sobie jeszcze klęski głodu, a tak jak mówię, okupant nam jeść nie da, musimy się sami wyżywić, a wyżywi nas tylko i wyłącznie polski rolnik, który rok rocznie żyjąc w zgodzie z kalendarzem, z czterema porami roku, wychodzi na pole, sieje, zbiera i tragedią rolnika jest to, że często, gęsto niestety za swoją ciężką pracę nie dostaje godziwej zapłaty.
Niestety. No ja też zgadzam się z tym, co pan powiedział, absolutnie. Stoję po stronie polskich rolników. Ja chcę polskiego rolnictwa silnego, zdrowego żarcia, najlepszego, jakiego pamiętam sprzed 20 lat. To było coś. To teraz, no cóż. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Rozmawialiśmy o Mercosur, Rafał Mekler, Ruch Narodowy, Konfederacja. Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam z Lubelszczyzny.
Pozdrawiamy, dziękuję. Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania, udostępniania, komentowania tego, co powiedział pan Rafał. No jest co komentować, kochani. Bijmy na alarm, może coś się uda jeszcze walczyć, chociaż to jest trochę wołanie na puszczy. Zapraszam do wsparcia, można nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Kochani, zachęcam do wsparcia zrzutki właśnie na EXPO Network Polska, gdzie niezależne media mają swój głos. 13-14 września, Ożarów Mazowiecki. Chcemy tam być z kamerami i jak najbardziej po prostu to dla Was relacjonować, ale potrzebne jest Wasze wsparcie. W opisie tego materiału można to zrobić, wyjaśnienie dokładnie. Dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko, widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.